Świat przeżywa szok, o ile no, lewica zawsze wiedziała, czego oczekiwać od jego ekscelencji Władimira Putina, no to prawica, prawica przeżywa wstrząs prawdziwy, bo pan Putin się kreował na obrońcę prawicy, wyśmiewał bolszewików, wyśmiewał bolszewików, powoływał się na Rosję carką, na porządek, na porządek. Czasem teraz postępuje zupełnie inaczej. Teraz zamiast do carów odwołuje się do Związku Sowieckiego. Bolszewicy dalej są źli, ale Stalin jest już dobry, no jest też trochę zły, bo nie zauważył, że w Konstytucji Sowieckiej jest możliwość wyjścia ze Związku Sowieckiego. Mógł to przecież zmienić, a nie zmienił, więc Stalin też nie jest tak całkiem dobry, ale Putin jest, będzie lepszym niż Stalin i on to załatwi. No niestety działania prezydenta Rosji są absolutnie niezrozumiałe w świetle jego dotychczasowych poczynań. Nawet nie wiadomo, co on właściwie chce osiągnąć. Ja dałem takie oświadczenie na dzień przed inwazją, że byłoby bardzo niedobrze, gdyby Rosja przekroczyła granicę tych dwóch republik, których niepodległość słusznie uznała. A tam jeszcze one rościły pretensje do reszty swoich obwodów administracyjnych, więc jak to przekroczy, to już, nie, to już będzie niedobrze. Ale Putin zrobił znacznie gorzej, bo zbombardował całą Ukrainę. Najwyraźniej robi, robi inwazję pełną parą, co najgorsze, nie wiadomo właściwie dlaczego. Napisałem gdzieś, że gdyby, tak jak zrobiła Austria w tysiąc dziewięćset czternastym roku, ogłosił ultimatum, że on się domaga, żeby Ukraina wpisała tam w ciągu tygodnia do konstytucji zakaz wstępowania do NATO, że nie będzie umieszczała broni skierowanej przeciwko Rosji i pozwoli na kontrolę na granicach, czy takiej broni nie ma, no to byłoby jasne, o co mu chodzi i Ukraina by się tym zgodziła albo nie zgodziła na to. Natomiast, natomiast on nic takiego nie, nie powiedział. Ogłosił bardzo mętne, godzinne przemówienie, w którym daje jakąś swoją własną, własną wizję historii, yy, traktuje Ukraińców jako młodszych braci Moskwy, co jest całkowitym odwróceniem zresztą, <laughs> zresztą prawdziwych relacji. Relacji, kiedy w Kijowie była już wysoka cywilizacja i rządził Jarosław Mądry, to w Moskwie jeszcze tam białe niedźwiedzie łaziły po lasach, <laughs> także w ogóle, w ogóle nie tak. No i potem powiedział, że no niestety się rozpadł ten Związek Sowiecki i właściwie on nie powiedział, czego chce. On ma tak naprawdę pretensje, że Ukraińcy go nie kochają i, i ten, i jak on zgwałci teraz Ukrainę, to ona będzie go, to ona będzie go kochać. Tak mniej więcej tak wygląda, tak wyglądają poczynania prezydenta Rosji. Otóż Otóż to tak nie można, bo po męsku się mówi, czego się oczekuje od, od państwa i w razie czego się wypowiada wojnę. To ani nie dał ultimatum, ani wojny nie wypowiedział, tylko zbombardował, bo mu się to nie podoba i ma być inaczej. A jak ma być? Też nie powiedział. Także w sumie razem Ukraińcy się bronią. Muszę powiedzieć, że bronią się znacznie solidniej niż myślałem. Myślałem, że armia ukraińska tutaj się bardzo szybko tutaj podda. Nie, trwają walki, trwają walki. No, co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Tylko każda godzina tych walk wykopuje przepaść między narodem rosyjskim a narodem ukraińskim. I tego właśnie nie rozumiem, bo przecież wydawało się, że Putin realizuje testament Sołżenicyna. Zjednoczyć wokół Rosji bratnie narody białoruski, ukraiński, północ, pół, Rosjan z północnego Kazachstanu. No Białoruś zrobił, proszę zwrócić uwagę, Białoruś przyłączył bez jednego wystrzału. W gruncie rzeczy przy aprobacie, aprobacie Zachodu i Polski. I wydawało się, że coś tu wymyśla, to nie brutalną siłą zadziałał i to jest wykopywanie tej przepaści. Przecież nie o to chodziło Sołżenicynowi. Prawda? To jest po prostu odwołanie się do najgorszej tradycji Związku Sowieckiego. I tym samym, no, ja, ludzie mówią, dlaczego pan przedtem popierał, <laughs> popierał Rosję, a teraz nie popiera. Zawsze popierałem Rosję wtedy, kiedy miała rację, a nie popierałem wtedy, kiedy nie miała racji. <laughs> Więc przypominam, nawiasem mówiąc, że ostrzegałem przed wkroczeniem na teren Donbasu Rosję, że po zajęciu Krymu Rosja powinna się uspokoić już, już nie popierać żadnych separatystów. No ale trudno, tam rzeczywiście była wyraźna większość rosyjska. No. Opinia publiczna rosyjska się domagała od y, pana Putina, żeby pomagał tym powstańcom. No więc pomagał tak samo jak Polacy pomagali powstańcom śląskim w tysiąc dziewięćset dwudziestym. Prawda? Nie ma w tym nic, nic, nic tragicznego. Natomiast, natomiast tutaj jest to po prostu pogwałcenie wszelkich reguł. Teraz nikt się nie, nie może czuć, czuć bezpieczny, czy to będzie Polska, czy Mongolia, prawda? Wszyscy mogą się bać, co się dzieje. W wyniku tego nawet Chiny ogłosiły takie, no, mętne wyjaśnienie, że, że tam oczywiście rozumieją, ale nie popierają. Nie, nie popierają. Jedyny, który się odezwał z poparciem, to był prezydent Syrii, jego ekscelencja Bashar al-Assad, spłacając dług, prawda, jak Rosja popierała, to też, też poparł, ale no, w dziwny sposób. Pewno Wenezuela i Nikaragua też popierają, ale to szczerze mówiąc nie ma co jest. W tej chwili panu Putinowi udało się zjednoczyć przeciwko sobie tak skłócone środowiska jak europejska prawica i europejska lewica. Wszyscy w tej chwili są przeciwko działaniom, działaniom rosyjskim. No, można, można założyć, że prezydent Rosji zgłupiał, czy na starość, na starość mu odbiło, że z, miał, ma tyle tych wojsk, bomb i tak dalej, ich nie wykorzystuje, więc uznał, że trzeba coś zrobić w tym zakresie. Jest to nad wyraz niebezpieczne, nad wyraz niebezpieczne. I przypominam, że ja od siedmiu lat już mówiłem, Że coś mi się zaczyna nie podobać. Nie podobać w działalności Rosji, zresztą również Chin. Nawiasem mówiąc, to samo, to samo mówiłem. No i teraz to się rzeczywiście się ujawniło w sposób drastyczny. Zupełnie drastyczny. Jakie będą konsekwencje? No, słyszałem takie pogłoski też z Kremla, że jego ekscelencja Włodzimierz Putin będzie chciał zrobić dwa państwa ukraińskie. No, pomysł jest może i niezły. Rozumiem, że chodzi o granicę językową, to jest bardzo wyraźna. To dawnej, dawnej nowej Rosji, prawda? I, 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 i rdzennej Ukrainy, bo chcę powiedzieć, że ta nowa Rosja to nie jest wymysł Putina. Rzeczywiście to są tereny, które podarowała caryca Katarzyna Wielka swojemu kochankowi Potiomkinowi. To były tereny, i tam mieszkali tacy kozacy, zbiegli chłopi i tak dalej. Putin, Potiomkin zaczął je kolonizować, zasiedlił je Rosjanami. Po śmierci Potiomkina zaczęli te tereny zasiedlać chłopi, którzy uciekali z Ukrainy. No i takie właśnie, ale mówili wszyscy, wszyscy po rosyjsku. No i te, te tereny sięgające, sięgające od właśnie Donbasu wzdłuż Morza Czarnego aż po, aż po Mołdawię, to jest tak zwana Nowa Rosja. I tam się mówi po rosyjsku. Ludzie się określają różnie, że Ukraińcy albo Rosjanie, ale mówią po rosyjsku wszyscy. I to jest wyraźna odrębność. Tam partia regionów Janukowycza miała przewagę nad partiami ukraińskimi, więc także to jest wyraźna różnica. I zrobienie takich dwóch, dwóch państw jest może irracjonalne. Jest tylko pytanie, czy pan Putin tą swoją inwazją to właśnie osiągnie, bo teraz Ukraińcy zaczną to odbierać jako coś sztucznego. Także patrzę, patrzę tutaj czarno, patrzę tutaj czarno. Nie bardzo widać, nie bardzo widać, co w tej Rosji mogłoby się stać, stać dobrego. No, siedzi w tym, w kolonii karnej pan Aleksy Nawalny, ale jest jeszcze, jeszcze bardziej nacjonalistą rosyjskim niż, niż je, jego ekscelencja Włodzimierz, Włodzimierz Putin. Także, także nie oczekuję niczego dobrego dla Polski, dla Polski po, po dojściu do władzy pana, pana Nawalnego, Nawalnego, ani, ani dla świata zresztą. Generalnie rzecz biorąc, nie jest dobrze. Zachód zachowuje się też w sposób niejasny i niezrozumiały. Ogłasza jakieś sankcje, które w gruncie rzeczy są śmieszne. Te wszystkie sankcje tylko spowodują, że rozkwitnie handel Rosji z Chinami i tym, czyli, czyli stracimy źródło surowców i, i rynek zbytu dla, dla towarów zachodnioeuropejskich, więc, więc na, na likwidację wolnego handlu tracą obydwie strony. Więc Właściwie nie bardzo wiadomo, co można zrobić. pięćdziesięciu ośmiu rodzinom, rodzinom rosyjskim zabroni się robić turystyki w Europie, no to będą jeździli po Indonezji, na, na, na Borneo i, i, i zwiedzali zabytki, zabytki, zabytki Kambodży, więc też strata, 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 strata dla nich żadna. Także w sumie razem, w sumie razem Zachód nie wie, nie wie, co z tym fantem zrobić, bo też nie umie postawić twardo ultimatum, ani twardo powiedzieć, o co mu tak naprawdę chodzi. Jest to świat, w którym nie przywykłem żyć. Przywykłem do takiej męskiej, twardej rozmowy, a tu mamy takie działanie na zasadzie i chciałabym, i boję się. To wróży, proszę Państwa, jak najgorzej. Z przykrością to oznajmiam.